Czy wiesz, że pobierając pewne świadczenie, możesz stracić swoją 14 emeryturę? Mickiewicz wyjaśnia, co dokładnie dzieje się w ZUS i dlaczego tysiące seniorów w całej Polsce stoi teraz przed ogromnym ryzykiem finansowym. To nie jest zwykła informacja, którą można pominąć, to dotyczy Twojego portfela, Twojej stabilności i Twojej przyszłości. Jeśli myślisz, że to kolejna nudna wiadomość, pomyśl jeszcze raz, konsekwencje mogą być naprawdę dotkliwe, a zrozumienie tego już teraz może uratować Ci setki, a nawet tysiące złotych rocznie. Od lipca tego roku wprowadzono nowe przepisy dotyczące renty wdowiej. Na pierwszy rzut oka brzmi to jak dodatkowe wsparcie, które powinno cieszyć, prawda? Jednak ZUS jasno ostrzega, jeśli łączny dochód seniora przekroczy pewne limity, 14. emerytura może zostać automatycznie pomniejszona, a w najgorszym wypadku całkowicie anulowana. Mickiewicz wyjaśni Ci, jak dokładnie działają te przepisy, jakie są limity dochodów i jak obliczyć, czy ryzyko Cię dotyczy. Zastanawiasz się pewnie, kto najbardziej na tym ucierpi. Pan Jerzy z Krakowa miał pełne prawo do 14. emerytury, ale po dodaniu 600 zł z renty wdowiej jego czternastka spadła o ponad 700 zł rocznie. A pani Maria z Warszawy, której łączny dochód przekroczył ustalony próg, nie otrzyma jej wcale. To nie są odosobnione przypadki, tysiące seniorów może znaleźć się w podobnej sytuacji, nie zdając sobie z tego sprawy. Mickiewicz pokaże Ci krok po kroku, jak sprawdzić własny dochód i przewidzieć wpływ nowych zasad na Twoje świadczenia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ZUS nie informuje seniorów z wyprzedzeniem o takich zmianach? To właśnie wprowadza zamieszanie i niepewność, a wielu emerytów dowiaduje się dopiero przy wypłacie czternastki, że ich świadczenie zostało drastycznie pomniejszone lub całkowicie anulowane. Mickiewicz opowie Ci, jakie kroki możesz podjąć, aby uniknąć takich niespodzianek oraz dlaczego warto znać te przepisy, zanim wpłyną na Twoje finanse. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, jak działa renta wdowia w praktyce i jak uniknąć utraty dodatkowych środków, musisz obejrzeć cały film. Mickiewicz ostrzega, nie oglądaj tylko fragmentu, bo niepełne informacje mogą wprowadzić Cię w błąd i sprawić, że przegapisz najważniejsze szczegóły. Dowiesz się dokładnie, jakie są progi dochodów, jakie są konsekwencje finansowe i jakie strategie mogą pomóc Ci maksymalizować świadczenia, które Ci przysługują. Na końcu Mickiewicz podpowie, jakie działania mogą być najlepsze dla Twojej sytuacji i jakie prawa mają seniorzy w kontekście nowych przepisów. Ten film to nie tylko ciekawostka, to praktyczny poradnik, który może uchronić Twoją 14 emeryturę przed utratą. Zostań ze mną do końca, aby poznać wszystkie szczegóły, bo każdy element tej historii jest istotny. Mickiewicz wyjaśnia dokładnie, jak nowe przepisy dotyczące renty wdowiej wpływają na 14 emeryturę, a wielu seniorów może nie zdawać sobie sprawy, że ich dodatkowe świadczenie może być pomniejszone lub całkowicie odebrane. To nie jest zwykła zmiana w systemie, to realny wpływ na miesięczne budżety, a zrozumienie tego już teraz może uchronić Cię przed stratami. ZUS wprowadził przepisy, które na pierwszy rzut oka wydają się korzystne. Renta wdowia daje możliwość otrzymania dodatkowego 15% świadczenia po zmarłym małżonku, co dla wielu osób miało być wsparciem finansowym.
Jednak rzeczywistość jest dużo bardziej skomplikowana, bo jeśli łączny dochód seniora przekroczy pewne limity, 14. emerytura może zostać pomniejszona złotówka za złotówkę, a w najgorszym wypadku zniknąć całkowicie. Wyobraź sobie, że po całym życiu ciężkiej pracy i regularnym odprowadzaniu składek, nagle dowiadujesz się, że część pieniędzy, które miały trafić do twojego portfela, zostaje zatrzymana. To właśnie dzieje się teraz w wielu domach w Polsce, a seniorzy często dowiadują się o tym dopiero przy wypłacie czternastki w listopadzie. Mickiewicz wyjaśni krok po kroku, jakie są limity dochodów, jakie sytuacje mogą skutkować pomniejszeniem świadczenia i jak sprawdzić, czy ryzyko dotyczy właśnie ciebie. Przykłady pokazują skalę problemu. Pan Jerzy z Krakowa, który otrzymuje emeryturę w wysokości 3000 zł, do tego dodając 600 zł z renty wdowiej, nagle odkrywa, że jego czternastka spada z pełnych 1879 zł do zaledwie 1179 zł. To strata prawie 700 zł w skali roku, której wielu seniorów nie przewidziało. Jeszcze trudniejsza sytuacja jest u pani Marii z Warszawy. Jej dochód przekroczył ustalony próg 47,29 ZEU brutto, przez co 14. emerytura w jej przypadku została całkowicie anulowana. To pokazuje, że problem dotyczy nie tylko kilku osób, ale tysięcy seniorów w całym kraju. Mickiewicz podkreśla, że każdy powinien dokładnie sprawdzić swoje świadczenia i zrozumieć przepisy, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że ZUS nie informuje seniorów z wyprzedzeniem o możliwych skutkach finansowych. Dopiero w momencie wypłaty świadczenia okazuje się, że czternastka została drastycznie pomniejszona lub wcale nie została przyznana. Mickiewicz przypomina, że seniorzy mają prawo do pełnej informacji i powinni znać zasady łączenia świadczeń, limity dochodów oraz konsekwencje wynikające z pobierania renty wdowiej. To wiedza, która może uratować spore sumy pieniędzy w skali roku. Nie można też zapomnieć o emocjonalnym aspekcie tej sytuacji. Seniorzy czują się zaskoczeni i często oszukani przez system, który miał wspierać, a nie utrudniać życie. Mickiewicz wyjaśnia, że zrozumienie zasad i dokładne obliczenie własnego dochodu może nie tylko uchronić przed stratami, ale również pozwolić na świadome planowanie wydatków. To nie są informacje do pominięcia, każda złotówka może mieć znaczenie w codziennym budżecie seniora. Przepisy określają jasne progi dochodów. Pełna czternastka w wysokości 1879 zł brutto przysługuje przy dochodzie do 2900 zł brutto, pomniejszona czternastka jest przyznawana przy dochodzie od 2901 do 4728 ZEU, a powyżej 47,29 ZEU czternastki nie ma wcale. Mickiewicz zwraca uwagę, że renta wdowia daje 100% jednego świadczenia plus 15% drugiego, a łączny limit dla renty wynosi maksymalnie 56,37 ZEU brutto miesięcznie. To oznacza, że każda kombinacja emerytury i renty wdowiej powinna być dokładnie przeanalizowana, aby nie stracić części świadczenia. Seniorzy pytają też, co mogą zrobić, aby uniknąć utraty 14. emerytury. Mickiewicz tłumaczy, że konieczne jest świadome podejście do łączenia świadczeń, sprawdzanie limitów i obliczanie swojego dochodu z uwzględnieniem wszystkich dodatkowych świadczeń. Nawet niewielkie przekroczenie limitu może oznaczać spadek czternastki o setki złotych w skali roku.
To nie są informacje, które można pominąć, każda osoba powinna zrozumieć, jakie konsekwencje niesie ze sobą pobieranie renty wdowiej w kontekście 14. emerytury. Nie tylko liczby mają znaczenie. Mickiewicz podkreśla, że dla wielu seniorów jest to również kwestia poczucia sprawiedliwości. Po latach ciężkiej pracy nagłe ograniczenie dodatkowego świadczenia wydaje się niesprawiedliwe i zaskakujące. Dlatego tak ważne jest, aby każdy emeryt znał swoje prawa i możliwości, zanim podejmie decyzję o pobieraniu dodatkowych świadczeń. W kolejnych częściach tego filmu Mickiewicz pokaże, jak dokładnie sprawdzić swoje świadczenia w ZUS, jak obliczyć łączny dochód, jakie są możliwe scenariusze pomniejszenia czternastki i co zrobić, jeśli okaże się, że świadczenie zostało drastycznie ograniczone. Seniorzy dowiedzą się też, jak korzystać z renty wdowiej w sposób, który nie powoduje utraty czternastki oraz jakie działania są możliwe, aby chronić swoje pieniądze i planować przyszłość finansową w sposób świadomy i bezpieczny. To, co wydaje się skomplikowane, po dokładnym wyjaśnieniu Mickiewicza staje się klarowne i możliwe do zrozumienia. Każdy krok, każda liczba i każda zasada zostanie omówiona w sposób prosty i praktyczny. Seniorzy, którzy obejrzą cały film, będą wiedzieli dokładnie, jak działają nowe przepisy, jakie są konsekwencje i jak uniknąć problemów z czternastką. Mickiewicz przypomina, że nie można oglądać tylko fragmentu, bo każda część tej historii jest istotna i każdy element może mieć realny wpływ na finanse seniora. Seniorzy często zastanawiają się, czy warto w ogóle pobierać rentę wdowią, skoro może ona wpłynąć na wysokość 14. emerytury. Mickiewicz tłumaczy, że wszystko zależy od indywidualnej sytuacji finansowej i sumy wszystkich świadczeń. Każda złotówka powyżej limitu powoduje pomniejszenie czternastki, a przekroczenie wyznaczonej granicy oznacza brak dodatkowego świadczenia. To oznacza, że osoby, które nie wiedzą o nowych zasadach, mogą stracić naprawdę spore kwoty, które mogłyby znacząco poprawić komfort życia. Co więcej, seniorzy często nie zdają sobie sprawy, że decyzje finansowe podjęte dziś mogą mieć konsekwencje na kolejne lata. Mickiewicz podkreśla, że świadomość własnych dochodów i przysługujących praw jest kluczowa. Wiedza o tym, jakie świadczenia można łączyć, jakie są limity i jak obliczyć swoje przychody, pozwala podejmować decyzje z pełnym zrozumieniem, a nie w ciemno. To właśnie dlatego obejrzenie całego filmu jest tak ważne, każdy fragment zawiera istotne informacje, które mogą uratować seniorom setki złotych w skali roku. Nie tylko liczby mają znaczenie, Mickiewicz zwraca uwagę na emocje i poczucie bezpieczeństwa finansowego. Seniorzy, którzy odkryli, że ich czternastka została zmniejszona lub anulowana, czują się zaskoczeni i niesprawiedliwie potraktowani. Zrozumienie mechanizmu działania ZUS i rent pozwala odzyskać kontrolę nad własnym budżetem i podejmować świadome decyzje, zamiast reagować dopiero w momencie wypłaty świadczenia.